No cześć, cześć, witajcie do was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzisiaj przedstawię wam według mnie najlepszą metodę na to, jak możecie farmić sobie e, prezenty. Farmić sobie prezenty i zdobyć swój pierwszy Titanic Christmas Present, ponieważ dla tych, co nie wiedzą, już wam ogólnie wytłumaczę, jak to wszystko działa. E, I pod koniec pokażę wam według mnie najlepszą, najlepszy sposób, aby takie prezenty sobie zdobyć. Jak sami widzicie, mam ich trochę. Mam tutaj dwa X large, e, dwanaście large Christmas present, pięćdziesiąt pięć e, medium, no i dużo tych zwykłych, więc e, myślę, że na takiego jeszcze jednego Titanic Christmas Present mnie stać. E, I dziś wam wszystkie metody przedstawię. Więc słuchajcie, jeszcze zanim to, zwycięzca konkursu z poprzedniego odcinka wyświetla wam się teraz na ekranie, więc gratulacje. Napisz w komentarzu swój nick e, w Roblox i najlepiej jakby się skontaktował ze mną na Discordzie. Link do mojego serwera jest w opisie. Uznałem też, że piętnaście Rainbow tych e, Jolly Catów to za mało, więc podwyższyłem to do trzydziestu, więc gratulacje, wygrałeś trzydzieści takich Rainbow Jolly Catów, zawsze coś. Może to nie jest jakoś bardzo dużo, ale dziś będzie lepszy konkurs, więc polecam wam oglądać do końca, bo takie konkursy będę się starał robić teraz, robić teraz na każdych odcinkach. Także słuchajcie, przejdźmy do tych metod, więc ogólnie dla tych, co nie wiedzą, e, takie prezenty możemy zdobyć naprawdę na wiele sposobów e, i możemy je sobie ulepszyć. Na przykład te zwykłe możemy sobie ulepszyć na medium, medium na large, no i large na X large, a X large na Titanic, więc to jest naprawdę fajne. E, I tak, pierwszym sposobem jest oczywiście Advent Rewards, który polecam robić. Możecie sobie zdobyć tutaj o fajnej ilości prezentów, medium Christmas e, prezent, no i tu mamy różne questy i co jeden dzień wam się po prostu, co jeden dzień możecie zdobyć kolejny prezent przez robienie innych questów, więc tak to działa. E, Kolejnym sposobem jest znalezienie pięćdziesięciu prezentów na mapie. Ja nagrałem na ten temat odcinek, więc polecam wpaść, jeżeli ktoś nie widział. Tutaj na przykład jest jeden, no jest ich ogólnie pięćdziesiąt i możecie z nich zdobyć różne prezenty, na przykład te najgorsze, jak i też e, te lepsze. Kolejnym sposobem jest robienie obby i ogólnie tych minigier. E, z każdego praktycznie obby możecie zdobyć tych sami widzicie Small Christmas Present, e, jak i też ogólnie lepszy Christmas Present. Nie wiem, czy akurat w tym możecie. Tak, możecie zdobyć także Medium Christmas Present, jest na to dwa procent szans. E, no i tak to ogólnie działa. Nawet możecie jeszcze lepsze, ale no to jest bardzo mała szansa. Więc ogólnie tak to w większości działa, jeżeli chodzi o obby, praktycznie w każdym e, jest szansa na zdobycie prezentu. Tutaj tak samo e, najlepiej chyba, jeżeli chcecie robić obby, to polecam wam Dig Site, e, ponieważ według mnie Dig Site chyba się najbardziej opłaca, a może nie ma tu aż tak dużej szansy zbytnio, e, jednakże to w sumie wszystko zależy w zależności od skrzynki. Im lepsza skrzynka, e, tym lepsze nagrody. Możecie na przykład pójść, e, wziąć sobie, nie wiem, wymaksować łopatę i po prostu jeszcze nie mam maksymalnej łopaty, ale potem na przykład zostawić na awku i tak sobie kopać.
I po czasie po prostu może coś wam poleci, nie? Jakiś tam zawsze prezent e, wpadnie. Jednakże, zobaczmy, no nie wpadł. E, no im niżej, tym lepsze nagrody oczywiście. Tak samo to chyba działa na fishing, szczerze jeszcze nie wiem, więc zobaczę. Chociaż na fishing nie powiem szczerze, nie wiem, czy są jakieś... E, pewnie jest jakaś szansa na prezenty, ale nie wiem, czy jest ona duża, czy nie. E, jednakże no powiem tak, te metody nie są jakoś zbytnio efektywne, więc przejdźmy po prostu do najlepszej według mnie metody, jaką możecie zdobyć. Ja mam pokazać wszystkie, ale teraz przejdźmy już według mnie e, do najlepszej. E, więc słuchajcie, najlepsza metoda jest to na ostatniej krainie. E, I będzie ona polegać na tym, że po prostu będziemy niszczyć. Będziemy sobie niszczyć, farmić, ale będziemy niszczyć tak, aby dostawać jak najwięcej prezentów. Czyli o co mi chodzi? A dokładnie chodzi mi o Treasure Hunter. E, dokładnie to jest e, ta potka. Treasure Hunter Potion. E, I tutaj wam polecam chyba używać trójki. W sensie oczywiście im, lep, im lepsza, no to tym lepsza. E, jednakże e, obstawiam, że większość z was nie ma jakoś dużo potek z Treasure Hunt cztery, nie? A jak na przykład chcecie farmić sobie przez nockę, czy przez jakiś dłuższy czas, e, no to najlepiej sobie ekwipować Treasure Hunter trzy, e, no bo starczy wam na dłuższy czas i macie ich więcej, nie? Jeżeli chodzi o enchanty, moje prezentują się tak. Jeden magnet trójka, żeby zbierał wam wszystkie te loot bugi, to jest szczerze istotne, więc magnet lepiej trzeba mieć. Jeden jakiś enchant e, do zadawania damage'a. Może być to na przykład e, Strong Pets pięć, możecie dać Critical, choć według mnie Strong Pets jest lepsze. E, I potki, i, boże, enchanty na Treasure Hunter. Najlepiej piątki, ja tutaj mam tylko jedną piątkę, więc dałem piątkę i czwórkę. No i to jest istotne, że po prostu dwa na Treasure Hunter pięć. Jeżeli macie jeszcze kolejną, to, to możecie dołożyć jeszcze jeden Treasure Hunter lub dać jeszcze jeden na damage. Ogólnie chodzi o to, żeby jak najszybciej, jak najwięcej niszczyć i mieć odpalone jak najwięcej boostów na Treasure Hunter. Więc e, potki, enchanty i teraz jeszcze oczywiście owocki, gdyż takie ananasy dają wam jeden procent do Chance of Drops. E, jabłka dają wam do damage'a, tak samo takie Toy Bone dają wam, że pety dają damage faster, więc tutaj takie rzeczy powinniście sobie equipować, bo tutaj na przykład ten Squeaky Toy też jest mega O P, szczerze, więc polecam dawać takie sobie rzeczy. Jeżeli chodzi o T N T, to nie zauważyłem, żeby wtedy leciało, jak niszczyłem sobie z T N T jakoś dużo dropów, więc to chyba tak nie działa szczerze, że to T N T jakoś dużo daje. Więc ogólnie najlepiej znaleźć sobie serwer, gdzie jest dużo osób. Ja wam polecam, pokażę wam tak. Ja wam polecam wejść sobie w servers i wyszukać sobie tutaj, dać sobie exclude full servers i dołączyć do jakiegoś po prostu, gdzie jest dziewięć na dziesięć osób. Znaleźć taki serwer, gdzie po prostu jest, no nie wiem, jacyś mocni na przykład gracze i farmią oni na ostatniej krainie. Możecie też poszukać jakichś e, serwerów prywatnych, na przykład na jakichś Discordach czy tak dalej. E, no tutaj akurat dużo osób jakoś nie farmi, e, tam trochę farmiło więcej, e, ale czasami możecie znaleźć jakiś pros. E, więc ogólnie dajecie sobie tutaj te pety, odpalacie sobie potki na Treasure Hunter, e, Treasure Hunter Potion. E, dajecie sobie pineapple dwadzieścia, a jakieś tutaj możecie dać też orange, żeby wam też gemów więcej zdobywało, czemu by nie. Dajecie to, dajecie to, dajecie jabłuszka, e, banany to już jak chcecie, jak chcecie więcej coinów, no to jak najbardziej, Rainbow Fruit także. E, i w sumie to w większości e, na tyle. E, jeżeli chodzi o pet, no po prostu jak najlepsze macie. E, no i tak to się prezentuje, słuchajcie. Więc teraz tylko pozostaje wam czekać. No mówię, im więcej osób na serwerze, tym więcej będziecie dostawać. Ja aż tak mega mocnych jakoś petów nie mam, choć trochę ich mam, aczkolwiek no. No i po czasie naprawdę tych prezentów będziecie dostawać dużo. Na przykład ja przez nockę no trochę sobie wyfarmiłem. A jest jeszcze jedna rzecz, a dokładnie chodzi o Gingerbread House, który jest naprawdę O P. Raz za czas na mapie spawnuje się właśnie Gingerbread, domek z piernika po polsku. No i z tego domku możecie zrobić naprawdę dużo prezentów. Na przykład zdobyłem właśnie Titanic Christmas Present z tego, więc naprawdę pewnie jest na to mega mała szansa, ale da się, da się. Na przykład teraz się spawnuje w Dead Forest. O, zdobyłem nasz pierwszy itemek, Damage Potion. O, kolejny. No prezent mi jeszcze nie dropnął, jednakże, no mówię, im lepszy enchanty macie, im lepsze potki i im więcej graczy. I to jest naprawdę duża, ważna rzecz. Ja wam polecam jeszcze tak. E, dobra metoda jest jeszcze, jeżeli grać na przykład na multikontach. Jeżeli wejdziecie sobie na multikonta e, i macie odpalone, no nie wiem, na przykład dwa multikonta jeszcze poza tym i wszystko tu farmicie, wtedy możecie zrobić naprawdę dużo giftów. Jak sami widzicie, teraz dropią jakieś enchanty, no gifty mi póki co nie dropią. E, ale no to już zależy od szczęścia tak naprawdę, czy polecą jakieś prezenty, czy nie. E, więc szczerze, jeżeli macie na przykład multiple Roblox, e, lub jeżeli wam multiple Roblox nie działa, to możecie wejść przez Robloxa przeglądarkowego i przez Microsoft Store e, i zawsze po prostu na jednym multikoncie sobie tutaj farmicie i na głównym koncie też sobie tutaj farmicie i zawsze jak dropniecie jakiś prezent, e, to wpadnie wam i tu, i tu, więc naprawdę mega fajne. E, mega szczerze spoko. No jak sami widzicie, dostaję te trochę itemków, e, no to zależy już od szczęścia. Na przykład przez nockę to sobie zdobyłem, jak sami widzicie, trochę tych giftów, chyba nie wiem, nie pamiętam ile, sto dwadzieścia chyba Small Christmas Present zdobyłem i tam jakieś inne, ten Medium Christmas. E, teraz zdobyłem T N T. No oczywiście jak nagrywam odcinek, to prezenty nie polecam, będą lecieć jakieś inne rzeczy, ale no jak sami widzicie, leci to co mniej niż minutę, więc całkiem spoko, myślę, metoda. No a im więcej osób tu będzie, o, poleciał pierwszy prezent. Im więcej osób tu będzie, tym lepsza ta metoda będzie. Możecie też sobie dać jakiś hasty flag, jakieś inne pierdoły. E, Zawsze każde bonusy są Fajne. E, więc, słuchajcie. O, kolejny prezent. Więc e, konkurs tego odcinka będzie, słuchajcie, na takiego Colorful Dragon, czyli póki co najlepszego peta w grze. Jeżeli chcecie takiego wygrać, to napiszcie hasło Dragon. Nie chce mi się szczerze myśleć, więc po prostu hasło Dragon, samo Dragon, e, jako że jest właśnie nazwą takiego Rainbow Colorful Dragon i w kolejnym odcinku będzie wyłoniony zwycięzca, więc polecam e, także wbijać e, na mojego Discorda, tam też są konkursy. E, no i co? E, tak się prezentuje ta metoda. Myślę, że całkiem fajna. Często naprawdę lecą te itemki i nie tylko możecie zdobyć jej gifty, ale na przykład ja zdobyłem dwa Crystal Key przez nockę i jakieś inne rzeczy, więc naprawdę jest to szczerze spoko. Mogę sprawdzić, czy na przykład jak zniszczę T N T, e, o, mogę spróbować T N T Crate, czy wtedy będzie lecieć więcej itemków, czy tak? No nie. O, ale nawet poleciał, ale nie na tyle, żeby... O, jednak, jednak, czyli jednak T N T, T N T też tutaj daje, więc no. E, tak się prezentuje ten, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Utknąłem w sejfie, o, już tak nie. E, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa i cześć. Siema.